Witam wszystkich serdecznie i zapraszam do Kącika Hani. Ja jestem Hania i od 28 lat mieszkam w Australii, w Western Australii. Dzisiejszy temat to chciałam opowiedzieć Wam trochę o obyczajach australijskich. Już kiedyś taki krótki film nagrałam, ale chyba tego tematu dokładnie nie wyczerpałam. Zacznę od tego, że Australia jest konglomeratem 200 przeróżnych narodów. Tutaj w Perth, w Western Australii, większość społeczeństwa pochodzi z Anglii i z Irlandii. Chyba jest ich tutaj największy procent, jeżeli chodzi o całą Australię, i wiele zwyczajów jest adoptowanych z Anglii, angielskich. Australijczycy żyją na zewnątrz. Wszyscy budują olbrzymie domy, bardzo duże, po 200 metrów kwadratowych albo i 250 do 300 metrów kwadratowych, ale głównie żyją na zewnątrz i domy te stoją puste. Bardzo używają parki, w których są państwowe barbecue. Lubią gotować sobie tam parówki, mięso, szczególnie parki, które są blisko plaży. Podczas świąt Bożego Narodzenia są one zupełnie inne niż nasze święta w Europie. Przede wszystkim nie obchodzą Wigilii, nie ma Wigilii. Wigilia jest, zdaje się, bardzo polska. Nie wiem, kto jeszcze obchodzi Wigilię oprócz Polaków i Niemców. I większość ludzi na święta Bożego Narodzenia wyjeżdża. Lubią spędzać te święta na plaży, wyjeżdżają poza Perth. Bardzo ciężko jest zdobyć miejsce czy na kempingach, czy w hotelach. Wszystko jest kompletnie pełne. Ci, którym się nie uda nigdzie wyjeżdżać, bo pracują czy zostają w mieście, spędzają te święta w parku. Ponieważ podczas Bożego Narodzenia jest lato i jest ciepło, nikt nie spędza tych, rzadko kto chyba spędza te święta w domu, jeżeli to tylko bardzo króciutko, a potem przenoszą się na dwór. Także bardzo typowe jest dla Australii, że życie odbywa się głównie na dworze i to przez cały rok. Święta Wielkanocne tak samo, nie ma czegoś takiego, żeby ktoś ze święconką chodził do kościoła. Jak myśmy przyjechali te 28 lat temu i ja taką święconkę przygotowałam, się okazało, że takiego zwyczaju nie ma i nikt tego nie robi. Zaczęłam wówczas się dopytywać, dowiedziałam się, że święconka jest zwyczajem pogańskim i myśmy ten zwyczaj przejęli. U nas jest dosyć popularny. Tutaj nikt o niczym takim nie słyszał. Również nie ma świąt zmarłych, nie ma czegoś takiego jak chodzenie na cmentarze, zapalanie świeczek.
Nie wszyscy ludzie na cmentarzach chowają swoich, bardzo wielu ludzi kremuje się i jest dosyć popularne rozsypywanie prochów, czy to w oceanie, głównie w oceanie, niektórzy trzymają w domu, w zależności jakie kto ma preferencje. Jeżeli już na ten temat zeszłam, to następny bardzo ciekawy zwyczaj jest, że Australijczycy żegnają tych, którzy odeszli, raczej na wesoło niż na smutno. Zawsze starają się powiedzieć coś wesołego i to święta nazywają uczczeniem życia. Starają się to ostatnie pożegnanie zrobić bardzo wesołe i przyjemne. Często się takie pożegnania odbywają na plaży. Ludzie się zbierają w kostiumach kąpielowych, łapią się za rękę, coś zaśpiewają, każdy jakiś kwiatek ma, rzuci do oceanu i tak żegnają tych, którzy odeszli. Typowego Australijczyka można poznać po tym, że chodzi w japonkach. Dużo ludzi chodzi boso. Kiedyś tak się w radiu śmiali, że każdy Australijczyk ma przynajmniej jedną parę dobrych japonek. Buty są niepopularne, do pracy trzeba takie buty ubrać, więc do pracy ubierają. Jak tylko wychodzą z pracy, to każdy, jeżeli musiał być w krawacie, to ściąga krawat, ściąga buty i zasuwają na boso. Jest dosyć popularne chodzenie na boso. Kobiety nie chodzą raczej na butach na obcasach. Bardzo rzadko się spotyka kogoś, kto chodzi na obcasach. Następnym bardzo charakterystycznym rzeczą Australijczyków to jest samochód. Samochód jest bardzo istotny, szczególnie dla młodych ludzi, dla młodych chłopców. Niechętnie młodzi chłopcy jeżdżą małymi samochodami, jest to uznane, jest to wstydliwe wręcz, żeby małymi to są, mówią, dziewczęce samochody. Każdy musi mieć duży samochód, bardzo popularne są, z napędem na 4 koła, żeby mógł gdzieś tam po buszu czy po plażach. Lubią jeździć po plażach. Nawet jak jedzie ryby łowić, to lubi jechać na te ryby po plaży samochodem. Także samochód jest wyznacznikiem i młodego chłopaka, żeby wsadzić w jakiś mały taki samochód, to raczej bardzo ciężko, bo to wstyd jest jechać takim samochodem. Jest też zwyczaj w Australii, dzieci w czasie szkolnym bardzo często lubią spać u siebie w domach nawzajem. To się nazywa sleepover. Zapraszają się i czwórka, piątka dzieci przychodzi, każdy przychodzi ze swoim śpiworem i poduszką, rzucają to na ziemię i tam śpią. Zwykle spania żadnego nie ma, tylko jest bardzo duży hałas, ale to jest bardzo, bardzo, bardzo popularne.
Australijczycy typowi nie bardzo dużo gotują, właściwie bardzo niewiele gotują. Większość z nich żywi się w tak zwanych takeaway. Jest bardzo popularne chodzenie do restauracji chińskich czy indyjskich, głównie azjatyckich. I zanim idą do takiej restauracji, to on dzwoni, zamawia, co sobie tam życzy, żeby mu przygotowali i za 10 minut jedzie, odbiera to jedzenie, płaci, przynosi do domu i w domu zjadają. Ja czasami się śmieję, bo widzę swoich sąsiadów, jak wieczorem wyjeżdżają samochodem i zawsze mówię do Janusza, patrz, mówi, jadą, mówi, idą gotować obiad i za 10 minut z siatkami i torbami przyjeżdżają do domu i zajadają to jedzenie z restauracji. Również bardzo popularne jest kupowanie pizzy i rozwożą tą pizzę do domów ludziom i oni taką pizzę zajadają. W ogóle jedzenie poza domem jest ogromnie popularne. W weekend, sobota, niedziela to nikt w domu w zasadzie nie je. Wszyscy jedzą w restauracjach, w jakichś barach, gdziekolwiek. Bardzo często kupują w papierach ryby i frytki, kładą się na trawie w parku, gdzieś koło plaży i tam zajadają. Grają też w krykieta absolutnie wszędzie. Interesują się sportem. Uwielbiają swój australijski futbol, to nie jest soccer. W soccer bardzo niewiele ludzi gra i bardzo niewiele się interesuje soccer. Futbol ten z tą taką jajowatą piłką jest bardziej popularny. Chodzą na te mecze całymi rodzinami. To jest cała religia, mają wtedy flagi sobie wywieszają przed domami, samochody sobie oblepiają, szaliki kupują, czapki, śpiewają. Jest to bardzo przyjazny i bardzo spokojny czas spędzania czasu, bardzo rodzinny. Nie wolno pijać alkoholu, więc oni tych alkoholów nie mogą na tych meczach pijać i zwykle idą całą rodziną ze wszystkimi dziećmi, z ciotkami, z babciami. I to jest religia, a potem cały tydzień na ten temat w pracy opowiadają. Ciekawostką jest też, że mamy karetkę pogotowia, która jest w samolocie. Samolot to się nazywa Flying Doctor, latający lekarz. Jak jedzie się przez Australię i przez tą Australię, od nas z Perth jak się jedzie, jest bardzo długa droga, która ciągnie się około 2000 kilometrów przez taki trochę pustynny, to znaczy to jest taka skalisty teren, jest skała, na tym trochę gleby i niewiele roślinności. To się nazywa Nullarbor i tam jest najdłuższy, najprostszy kawałek drogi Nie powiem, żeby nie skłamać, bo nie pamiętam, jak długi on jest, ale bardzo długi. Jedzie się i droga jest kompletnie, kompletnie prosta. Jest pusto, nikt tam nie mieszka, nie ma żadnych miast. Co 300-400 kilometrów jest tylko stacja benzynowa, w której jest taki tylko podstawa, można kupić benzynę. Jest woda, ale nabrać tej wody jest ciężko. Jest w sumie woda tylko do picia na takie podstawowe rzeczy. I co jakiś czas na takiej szosie, szosa jest trochę szersza i jak trzeba, to samoloty tam lądują. Gdyby był jakiś wypadek, to wówczas na takiej szosie ląduje samolot. Również co ileś setek kilometrów jest telefon, ponieważ nie ma tam zasięgu satelitarnego i telefony komórkowe nie działają, więc są telefony na słońce i z takiego telefonu można wołać o pomoc jak potrzeba. Jest też, chciałam powiedzieć o tym, jak mój syn, który się urodził tutaj w Australii, ja go zawiozłam parę lat temu do Polski i co jego najbardziej w Polsce śmieszyło, to ludzie, szczególnie mężczyźni w skarpetkach i w sandałach. W Australii nigdy czegoś takiego się nie zobaczy, nikt nie nosi sandałów, nie istnieją, a jeszcze w skarpetkach wydały jemu się bardzo śmieszne. Ludzie ubierają się bardzo swobodnie i bardzo plażowo. Często można spotkać tylko w takich prawie że w kostiumach kąpielowych chodzą, ponieważ klimat jest ciepły i jest to bardzo normalne. Czy idą tak do sklepu, czy do restauracji. Wiele restauracji wymaga, żeby mieć jakieś buty założone i nie wpuszcza, jak się jest boso. Tak samo do kasyna na boso nie można wchodzić. Są takie wymagania. Ludzie są bardzo przyjaźni, bardzo pomocni, ogromnie pomocni. Nie ma zwyczaju w Australii rozmawiania na temat religii czy poglądów politycznych. Na ten temat się nie mówi, natomiast bardzo chętnie Australijczycy będą rozmawiać na przykład na temat wasektomii. To jest proces, który jest ogromnie popularny w Australii. Jak ludzie zakładają rodzinę i już mają wszystkie swoje dzieci, już więcej dzieci nie chcą mieć, to mężczyźni poddają się takiemu procesowi podcięcia nasieniowodów, to się nazywa wasektomii i o tym bardzo chętnie mężczyźni rozmawiają w pracy i nie mają żadnych problemów. Natomiast pytanie się, ile się zarabia, czy temat religii, czy polityki, nie słyszałam, żeby na takie tematy niechętnie rozmawiają i unikają, ponieważ to są tematy, które mogą budzić kontrowersje i każdy ma inne spojrzenie na świat. Następną charakterystyczną cechą Australijczyków jest, że Donoszenie uznają za swój obowiązek patriotyczny. Także przyjaźń z Australijczykiem wcale nie oznacza, że jak coś zrobimy źle, że on na nas nie doniesie. To samo odnosi się w pracy i na to trzeba bardzo uważać, bo oni to uważają za bardzo normalne, ponieważ każdy traktuje swój zakład pracy jako swoją własność i w jego interesie jest dbać o ten zakład jak najlepiej, aby tej pracy nie utracić i żeby zakład miał sukces. Także każdy dba o niego tak jak o własny dom. Także donoszenie nie jest w żaden sposób uznane za coś nieprawidłowego, raczej jest szanowane, jeżeli coś takiego robimy. Australijczycy również nie piją często, prawie w ogóle, rzadko. Może młodzi ludzie nie piją wódki, raczej piją piwo. Piwo jest ogromnie popularne i piwo i wino pijają. Śmieją się, że typowy Australijczyka można poznać, że w niedzielę kosi trawę przed domem w klapkach i z puszką piwa w ręku. Koszenie trawy w sobotę i w niedzielę dla mnie to jest plaga, bo zawsze jest huk. Ludzie uwielbiają kosić trawę w sobotę i w niedzielę. Tak mniej więcej średnio trawę się kosi raz na miesiąc latem, raz na 2 miesiące zimą, więc jak tych domków jest sporo, to czasami jak nie z jednego, to z drugiego słychać kosiarki brzęczące. Jeszcze jedną rzeczą, która bardzo mnie uderzyła w Australii, że Australijczycy zwykle pierwsi mówią dzieciom dzień dobry. W ten sposób uczą, że należy się przywitać i pamiętają zawsze imiona. Nie wiem, jak oni to robią, ale oni zawsze pamiętają imiona. I jak idą ludzie gdzieś w sklepie czy na ulicy i idzie dorosły i widzi dziecko, to zawsze będzie: o, dzień dobry ci, Krzysiu, jak się masz, a co słychać? A widziałam, jak grałeś w piłkę. To jest tak zwany small talk, mała rozmowa, króciutka, 2-3 zdania, żeby nawiązać jakąś taką nitkę przyjaźni. W ogóle oni się do siebie tutaj bardzo uśmiechają i bardzo chętnie z sobą rozmawiają i się pozdrawiają bez względu na to, czy się znają, czy nie. Jest to bardzo popularne, żeby się witać i pozdrawiać, jak się przechodzi na ulicy. Oczywiście w dużych shopping center czy w restauracjach, gdzie jest dużo ludzi, to raczej nie, ale tak to jest popularne. Taka krótka zbitka różnych obyczai. Mam nadzieję, że to było ciekawe. Jeżeli Wam się podoba, to proszę dać mi znać. Proszę o pytania i komentarze. Zapraszam również do prenumeraty mojego kanału. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie i do usłyszenia.